Teraz jest czerwony, przynajmniej u mnie.
Ja jestem czerwony, to git, dobra.
Okej, zaczynamy Among Us 3D VR. Czy jesteście gotowi? Zbierzmy się tu w kółko. Ładnie kółko.
No nie zmieniamy nic w zasadach?
Dobra.
Ej, a wy słyszycie resztę? Bo ja nie słyszę, nie wiem czemu.
Praise the sun.
Jak to nie słyszę reszty?
Bo
No, mam tak, nie widzę kolorów całej reszty, nie widzę, znaczy nie widzę awatarów i nie słyszę nikogo.
tutaj w opcjach jest save mode. Musi wejść,
Naprawdę?
bo musi wejść w opcję i tam ma safety.
Czy ja mam coś włączone? Czy ja mam coś włączone na zasadzie wyciszania?
O, opcje i safety, opcje i safety.
A ja chcę być safety.
Safety, tak.
Safety daj na normal albo na non.
Na user.
To może.
Mhm.
No dobra, i co?
Masz czy nie?
Dałem none.
I widzisz ich czy nie?
Ale dalej nie widzę. Close menu.
To restart zrób.
Dobra, widzę, git.
Tak się napierdalamy.
Już działa?
Siema.
Okej.
Ale...
Słyszysz wszystkich?
Tak.
Dobra.
Bum, bum, bum.
Dobra, go! Startujemy!
Piątka.
Go.
Game starts!
Kto mi może piątkę przybić?
Woo!
O kurwa.
Dobra. Słuchajcie.
Wyciszamy się, nie? Wyciszamy się, nie?
Ej, dobra, wyciszajcie się, no.
Ale jak się... A dobra.
O kurwa, wyłączyli światło. Weapons. O kurwa, ty, ale fajnie. Oxygen, aha. Patrzcie, muszę brać liście wyrzucać.
Halo, dół.
Jak się wycisza?
A to się trzeba wyciszać?
No wycisz się!
Pod V? Ja nie mam pod V.
Kurwa, nie mogę taska zrobić. Okej, jest dobra, zrobione. Okej, tam jest, zobaczcie, wiring. <laughs> Kurwa, co za gnoje, Show tutaj coś robi. Show coś tam udaje. Dobra, jesteśmy w electricalu. Ale zajebiście to wygląda. Dobra, tam mamy fix wirings. <gasps> Jest! Halo, zbieramy się przy stole.
Halo?
Moi drodzy, między nami jest imposter. Zreportowałem Neysana, który nie żyje. Ciało znalazłem w electricalu i widziałem tam koksika.
O kurwa.
To był koksik, moi drodzy. Znalazłem... Dobra, uwaga, inaczej, stop. Byłem w medbayu, robiłem sobie taska w medbayu. Następnie widziałem Showka, który poszedł do tego, do control rooma, a później pobiegłem od razu do electricala, bo mam tam wiringsy i spotkałem tam koksika, który stał i w zasadzie, nie wiem, coś kombinował przy headsetie prawdopodobnie i widziałem ciało, zreportowałem.
<laughs>
Dobra, na moje wytłumaczenie mam to. <laughs> Na moje wytłumaczenie mam to, że mi się kurwa pad zacina i chodzę cały czas do przodu. Próbuję to ogarnąć. I szczerze to nawet nie do końca wiedziałem, gdzie jestem, także
Czyli co, chodzisz w miejscu po prostu?
cóż ja mogę.
Czy chodzisz cały czas?
Ja byłem wyciszony, Nexos, tak? Jestem wyciszony?
Teraz już nie.
Nie, słychać siebie.
Dobra, mówiłem tak, nic nie zrozumiałem.
Także zakręciłem trzy kółka ogólnie i
Nic nie zrozumiałem, co powiedziałeś, bo mówisz, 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 tak, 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 tak.
Dobra, to ja muszę to naprawić. To krótka wersja.
Ale moim zdaniem zgadzam się z tobą i to był kokosik, przepraszam. Kokosik to był.
Wchodzę do elektrykala, tam kokosik.
Bo ja go mijałem Duwa i kogo znalazłeś?
za nim.
Natana?
Natana.
O jest, biedny Nathan.
To jak znalazłeś Natana, to na pewno to jest on.
No to co? Głosujemy.
A jak się głosuje? Aha.
Na tablicy.
Trzeba nakierować.
Ej, słychać mnie?
Dobra, to 100% mówicie.
No ja nie dawałbym takich 100%, aczkolwiek.
<laughs> No jak to?
Dobra. Chłopa.
Dobra, let's go!
90%, 90.
Zobaczymy fajny ten za okno.
Papa.
Ale nie ma konfirmów.
I co my go teraz mamy brać i go wypierdalamy?
Chodźcie za okno teraz.
Nie.
<laughs>
Pa, pa!
O, nie wiadomo, czy był, czy nie.
Wyciszamy się.
A poleciał?
Okej, let's go.
To jest Medbay. Ale Medbay nie jest taki tego. Nie wiem, dlaczego mi tam coś nie działa, ten mikrofon. Menelas coś kombinuje, ty. 1. 2. O kurwa, wyłączył. 2. 3. Kurwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kurwa, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. Okej, on coś tam wpisuje. <laughs> Dobra, okej. Czy to są kamerki? Okej, gdzie to jest? Aha, to jest tam. To jest tu, to jest show. Dobra, dobra, czekajcie, idziemy. Musimy te taski pokończyć. Tu mam wiringi. O kurde, tu coś się dzieje w elektrykalu. Dobra. Okej, dobra. O ja pierdzielę.
Dobra. Ale zajebiste. Dobra, mam to. No, najlepiej, że... O.
No ja już chyba wiem, kto to był.
Ile osób zginęło?
Halo?
Co tam?
Znalazłem ciało, ja zgłosiłem ciało i znalazłem Składzio.
Nie.
Gdzie był?
W kafeterii był i widziałem, jak wbiegał tam, na kamerkach byłem, widziałem go, jak wbiegał i nikt tam do niego nie wbiegał i on nie wybiega, i nie wybiega, i nie wybiega.
Ładził.
Pobiegłem tam i ciało leżało. Ktoś go musiał zapierdolić tam i po prostu zwentować, szczurasa zawalić.
To teraz tak. Ja byłem z Duwem w Elektrykalu, więc to nie może być Duw.
No, też was widziałem w elektrykalu.
Ja w ogóle tasków nie mogę tym ogarniać. Tak mi się ciężko taski robi, że to jest dramat.
Mi też, mi też.
A, przyzwyczaisz się. Menelas w ogóle tak dziwnie chodzi jakoś tak, patrzy, kurde.
Prawa ręka nie działa.
Powiem tak, Menelas strasznie.
Stoi za plecami nam.
Pamiętasz, co my tam byliśmy, Sercio?
<laughs> Tak, widziałem.
Znowu mnie zacięło, czy nie?
Nie.
Ja z Ronzosem cały
Ale było cicho.
Ty, właśnie.
czas chodziłem praktycznie. Słychać mnie?
Tak, słuchajcie, słuchajcie.
A, słuchajcie, no, chodziłem z nim cały czas, potem szedłem do elektrykala i tam był Nexos też.
Dobra, dobra. Aha, dobra.
A skąd on się tam w ogóle wziął właściwie?
Czekaj, ale z elektryka nie można tutaj zwentować.
No nie, nie, nie. Okej, powiem tak. Byliśmy z Serciem, robiliśmy zadania w engine'ie i jakoś czaił się na nas kurde Menelas dziwnie, strasznie dziwnie.
Ja kogoś widziałem, mijałem
No.
Aj, co kiwasz głową?
kogoś, jak biegłem na kamerki. Ktoś wybiegał, ale nie pamiętam kogo.
Gdzie chcesz uciekać?
Okej, ja głosuję.
Winny, patrzcie jak ucieka.
Głosujcie, głosujcie.
Na kogo?
No nie wiem.
Kogo?
Jak nic, Menelas, kurde, sneaky cheese.
No nie wiadomo.
Ja nie wiem.
Sneaky cheese. Ja też nie wiem, ale...
Czekaj.
I patrz teraz tu, patrz teraz tu.
Głosowałem na...
Patrz, patrz tu. <laughs> Poleciał.
Nie!
<gasps> On nie był!
Dobra, lecimy!
O kurwa.
Ajajaj.
A skąd wiemy, że nie był?
Bo się gra nie skończyła.
Cieszyć.
Dobra. Kurwa, zabił mnie! Fuck! Kto to był? Kto to był? To był show szmata! O mój Boże!
Zrobił jak dziecko. Zrobił.
Jak dziecko zrobił, ja pierdzielę, no. Ale zajebisty ten, zajebiście ogląda się tutaj to.
Ty w ogóle...
Super. Ej, dalej mnie przylagowuje co jakiś czas, czy nie?
No a ty w ogóle grałeś albo oglądałeś? Tak.
Tak trochę.
A ty grałeś albo oglądałeś chociaż, jak tutaj to działa, czy nie?
Co znaczy?
Cokolwiek? Bo
Nie, nie, nie.
ciekawy jestem, czy wenty działają.
Działają, działają.
No ale poważnie, ciężko się ogarnąć na tej mapie.
Czy ja wiem? Ja całkiem sponiał.
Poza tym jak się ciemno zrobi, to już jest w ogóle kurwa dramat.
Znaczy, ciekawy jestem, bo...
W ogóle ja bym chciał tego. Ja bym chciał ogarnąć ten mój mikrofon. Wie ktoś, co to może być?
Nie, w sensie, no tak.
Kto cię zabił? Nie słyszę cię.
Nie słychać cię. Nie słychać cię. Działy. O.
Show mnie zajebał. On do mnie, stary, tak podchodzi, nie?
Tak?
Taki wyciszony i mówi: piątka, piątka. Dał mi piątkę, kurwa, odwróciłem się i jebnął mi sztylet w plecy.
<laughs>
Kurde, do Warszawki pojadę, mu w twarz napluję za to.
Kurde, właśnie nie wiem, o co chodzi z tym mikrofonem.
Ale gdyby gierka super.
Inquisit Menelasowi.
Super jest ta gierka.
Zajebiście, czekajcie.
O shit.
Ja to znajdę.
Ty, Nathan, ty masz Vive'a?
Ja mam Vive'a, tak.
HTC?
Nie, ja mam Indexa.
Ty masz indeksa.
Ty masz indeksa.
Pepega.
Bo kiedyś mogłem ruszać paluszkami na Vive'ie, a aktualnie nie mogę.
Ja mam Vive'a. Nie możesz, tylko na touchpadzie zobacz, musisz tak robić.
No i otóż właśnie nie działa mi to. Nie wiem, czy coś w ustawieniach
Ale szkoda, że ich nie słychać.
Nie, to nie działa.
pogrzebałem, czy coś. I kurwa parę tygodni temu działało.
Kurde, mi dziecko płacze, to muszę się mutować ciągle.
Więc mikro dobrze działa, tylko coś w tym VR czacie jest coś nie tak.
A może ping ci skacze? Bo ten VRChat ma jakieś problemy z pingiem niekiedy.
<laughs> Nara.
Easy.
Show zabije cię za to, ty
Easy.
Ja mam stałe 180 przykładowo.
gnoju.
Piątka. Piąteczka.
Jak go boksuje. Jak go bije.
To czekaj, czekaj.
Chodź, chodź, chodź.
Ja zrobię tak, jak wielki mistrz Cortis Jutsu by zrobił.
Szmulo.
Poczekaj.
Kładź się, kurde, kładź się.
Napierdalaj mnie.
Tak, można z nami pograć, można.
Spuszczamy się, bukakę wszyscy. O.
Dobra, czekaj. Ej, nie startujcie chwilkę, ja się zamienię z Asią headsetem, zaraz będę. Moment, nie startujcie.
<laughs> Ale to się wyglądało.
Nie róbcie mu krzywdy.
Czekajcie.
Widziałem.
No i Natan przez ciebie teraz ma rozpruty ten.
Dystans społeczny, halo.
Dobrze mu tak. Za tą piątkę, kurde.